Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do pięciu rytuałów tybetańskich. Witam Hanię, która już jest w gotowości. Mam nadzieję, że Wiesia z Iwoną już też za chwileczkę się pojawią. I witam całą ekipę, która z niecierpliwością czeka na to, żebyśmy mogli się połączyć mostem energetycznym, wykonać te nasze pięć prostych, ale fantastycznych ćwiczeń, które pobudzają energię w naszym ciele i sprawić, że czwartkowy dzisiejszy dzień będzie piękny, pełen radości, pełen energii, pełen mocy i że wykonamy wszystkie zadania, jakie przed sobą postawimy. A to jest niezwykle ważne, niezwykle ważne do tego, żebyśmy mieli poczucie spełnienia, żebyśmy mieli poczucie szczęścia i to tylko i wyłącznie to da nam jak najszczęśliwsze i jak najlepsze życie przez długie, długie lata. A jeszcze dodatkowo ta gimnastyka sprawi, że nasze ciała pozwolą nam cieszyć się tym życiem przez długie lata, bo tylko wtedy długowieczność jest przyjemna, jeżeli możemy w pełni z niej korzystać, jeżeli nasze ciała są zdrowe, elastyczne, jeżeli nasze ciała pozwalają nam na to, żeby czerpać pełnymi garściami z życia i właśnie do tego dążymy. Dlatego też zachęcam wszystkie osoby, które tylko się nam przyglądają, do tego, żeby ruszyły się, żeby zmobilizowały się i zaczęły razem z nami ćwiczyć, bo zapewniam Was, efekty są fantastyczne. Jeżeli dopiero zaczynacie, to śmiało dajcie sobie przyzwolenie na to, żeby powoli wchodzić w tę gimnastykę. Nawet jeżeli wydają Wam się te ćwiczenia trudne i na początku nie jesteście w stanie wykonać ich dokładnie tak, jak ja pokazuję, to z całą pewnością przyjdzie czas na to, że będą one wychodziły dobrze, ale tylko wtedy, kiedy faktycznie będziecie działać. Tylko i wyłącznie działanie spowoduje, że ciała będą dążyły do doskonałości. Zaczynamy od trzech powtórzeń każdego z rytuałów po to, żeby ciało przyzwyczaiło się do tego przepływu energii. Zwiększamy sobie co tydzień o dwa, żeby dojść do pełnej liczby dwudziestu jeden przez kilka tygodni. Ja już te dwadzieścia jeden wykonuję od kilku lat i zachęcam Was do tego, bo efekty są fantastyczne. I potwierdzają to z całą pewnością dziewczyny. Wiesia z Iwoną też już są i z całą pewnością wszystkie Wam to potwierdzą. Bardzo, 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 bardzo zachęcamy, bo warto. Przypominam o tym, żeby popijać wodę. A i jeszcze jedna ważna informacja. Czwartek dzisiaj, czyli tańczymy. dwudziesta godzina, taniec intuicyjny online. Jeżeli macie ochotę wyrzucić napięcia z ciała i skontaktować się z emocjami, które w Was są, skontaktować się z ciałem, to wskakujcie, informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. A tymczasem zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom w tym momencie mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze do brzucha i napełnić go jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało już jest maksymalnie obrócone i wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony i jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami mocno nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy, cztery. Zamknij oczy i skup się na ciele. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech, pilnuj bioder, żeby pozostały w jednym miejscu i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną i w drugą stronę. Oddychaj przy tym. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Odczułam moje ciało jako harmonijną całość. Siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. Połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach, jeżeli jest Ci zbyt trudno unieść ciężar ciała na nadgarstkach, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę i całe ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami, kolana, nogi rozstawione na szerokość bioder. Unieś lekko do góry kręgosłup i przytrzymaj biodra, żeby były w, cały czas w tej samej pozycji. Przyklej jedną łydkę do uda i będziemy nogą pracować w górę i w dół, starając się cały czas, żeby łydka była przyklejona. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nóg. Przyklej łydkę do uda i zaczynamy. Wdech i wydech.
Odstaw nogę, poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. <clears throat> Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na minutkę i wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, mięśnie brzucha mocno spięte, zaciskaj pośladki, oddychaj, uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Na chwileczkę się połóż, żeby wypuścić napięcia z ciała. Zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Skup się na oddechu. I kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, <clears throat> brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark.
Kark, <clears throat> głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Oddychaj. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I czwartkowa gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję Hani, Wiesi i Iwonie za Waszą obecność. Jesteście fantastyczne dziewczyny. Życzę Wam wszystkim pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia.